Prosiliście mnie kiedyś, bym zrobił nocny odcinek w Farmingu dwadzieścia dwa. No to może nie będzie on cały taki nocny, ale początek jak najbardziej będzie w ciemnościach. Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Czarny Pan i zapraszam was dzisiaj na kolejny odcinek z polskiego gospodarstwa, który jest grany na polskiej mapie Zielonka. Księżyc już zdążył się pojawić. Natomiast zanim przejdę dalej, zanim zacznę tutaj robić kolejne rzeczy, to muszę nakarmić moje kurczaki. Zobaczcie jeszcze, jak to dokładnie wygląda. W tym momencie, tylko muszę sobie odpowiednio to ustawić, w tym momencie muszę dorzucić troszkę jedzenia właśnie dla moich kurczaków. I wiecie co? Zastanawiam się nad jedną rzeczą. Czy moje auto, które ja już tutaj posiadam, ma jakąkolwiek pojemność? Czy jestem w stanie do niego wsypać cokolwiek? Już widzę, że nie. A skoro tak, to będę musiał wyposażyć się w takim razie w jakąś przyczepkę. No to co tu w ogóle się gdzieś znajduje? Wsiadłem sobie do Fiata. Myślę, że Fiat będzie odpowiedni tutaj do tego, co chcę zrobić. Także wyposażam sobie, wezmę sobie Fiata i jadę teraz na poszukiwania przyczepki. Niestety jest ciemno, ale mam wrażenie, że zostawiłem moją przyczepkę gdzieś tutaj. Mhm. Chyba jednak moje wrażenie okazało się być wrażeniem nieprawdziwym. No dobrze, no to jeszcze mam drugie miejsce, gdzie może leżeć... Oj, przepraszam, zajechałem drogę jakiemuś samochodowi. Jeszcze jest drugie miejsce, gdzie moja przyczepka może leżeć. Nie mówię o tej przyczepce z prawej strony, na której są bele, na której leżą właśnie bele, tylko mówię o takiej drugiej przyczepce, takiej standardowej przyczepce i ona gdzieś tutaj powinna być. Ale jej nie ma. Gdzie ja ją postawiłem? Gdzie ja postawiłem przyczepkę? Wiem, gdzie jest. Ta przyczepka jest tutaj, podłączona do Ursusa. Mhm, no właśnie, no właśnie, podłączona do Ursusa. Wiecie co? Nie spodziewałem się tego, ale dobra, zaświećmy sobie w takim razie światła, wszystkie światła, które tylko można. W ogóle to ja sobie poklikam tutaj, bo może znajdę jeszcze, jak wyłączyć te tylne światła, bo one są troszkę... O, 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 dokładnie. One są troszkę irytujące. Te tylne światła są troszkę irytujące. No i teraz poklikałem sobie troszeczkę, więc jedziemy na gospodarstwo. Stacja paliw pięknie się świeci i ogólnie mapa Zielonka moim zdaniem ślicznie wygląda nocą. To był dobry pomysł, żeby zacząć tutaj ten odcinek właśnie już po zmroku. Natomiast mamy listopad, kończy się powoli jesień i dzisiaj przywitamy też zimę. Nie ma innego wyjścia. Dzisiaj mam zamiar sprzedać kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, pojadę sprzedać dzisiaj te palety, eh, palety, palety też. Natomiast pojadę sprzedać bele, które już widzieliście w dzisiejszym odcinku właśnie na mojej przyczepce. No dobra, teraz chyba w prawo. Chyba w prawo, chyba dobrze tutaj już ogarniam mniej więcej tą mapkę i potrafię wrócić na moje gospodarstwo.
Jeśli chodzi o to, co będziemy uprawiać dalej tutaj na polu, na którym rosły sobie marchewki, to najprawdopodobniej na wiosnę sobie coś tam posadzę lub posieję. Nie wiem jeszcze co dokładnie. Oj, wjechałem tutaj w kierowcę niestety. Kurczę, gdzie ja jestem? Czy ja dojechałem w odpowiednie miejsce? Tak. No jest tu tak normalnie ciemno, że mało widać i nic po prostu nie jestem w stanie ogarnąć. Dobra, podjadę sobie tutaj, bo zrobiłem bramę. Jadę troszkę na pamięć w tym momencie. Dobrze, że zaświeciłem sobie światła w tamtym ciągniku, to przynajmniej bez problemu tutaj jestem w stanie trafić. No i tak. Muszę naładować odrobinkę pszenicy. O, całe sto litrów naładowałem, no to bardzo dużo. Dobra, doładujmy jeszcze trochę. W zupełności wystarczy. tysiąc osiemset litrów to na pewno będzie dobra wartość. No i teraz tak, pojadę nakarmić te kury, żeby przypadkiem się nie zdarzyło tak, że tutaj te kurczaki nie będą miały co jeść. Fajna ta błotnista tekstura, powiem wam, na tym gospodarstwie. Ładnie to wygląda, dobrze to się prezentuje, jest to w miarę realistyczne, ogólnie jestem zadowolony. Nakarmimy w takim razie tutaj zwierzętka, wszystko jest ok. No i teraz, gdy zwierzęta są już nakarmione, mogę iść spać. Mogę iść spać, zostawiam sobie te traktory w takim razie, nawet nie będę ich gasił, może same zgasną. Sam idę się zdrzemnąć. Co prawda na wycieraczce pod domem, ale dobra, kto by tam się tutaj przejmował. Obudzę się o dziewiątej rano w grudniu, zobaczymy jaka będzie pogoda. Czy jakiś śnieg na przykład w nocy spadnie, czy też nie. Ogólnie tutaj na tej mapie jest tak, że w nocy może spaść śnieg. No i mamy grudzień. Mamy grudzień, popatrzcie teraz jak to wszystko wygląda. Moim zdaniem mapa prezentuje się bardzo dobrze. Jak widzicie, liście z drzew już spadły, już nie ma tego pomarańczowego koloru, który był wszędzie wcześniej. Natomiast no, pozostały jeszcze oczywiście jakieś liście na drzewach, ale raczej są to pojedyncze przypadki. Wracamy na ziemię. Muszę zobaczyć jeszcze kalendarz rolnika, co ja dalej tutaj będę robił. Czekam w takim razie na wiosnę i zdecyduję się na posadzenie lub posianie jakiejś rośliny. Nie wiem jeszcze co to będzie, więc wasze propozycje możecie pisać w komentarzu. Nie wiem jeszcze na co się zdecyduję, tak jak powiedziałem. Na ten moment muszę cierpliwie poczekać. Bawełnę mógłbym posiać, ale absolutnie bawełny tutaj nie będzie. To może powiem wam, czego na pewno nie zrobię. Na pewno nie będzie niczego z sadów, na pewno nie będzie bawełny i na pewno nie będzie trzciny cukrowej. To są rośliny, które w Polsce raczej nie są uprawiane, więc nie zdecyduję się na nie przynajmniej na razie. No a mamy grudzień, więc jeszcze sobie zobaczę, jak wygląda sytuacja z cenami. Muszę ogarnąć w tym momencie dwie rzeczy. Ile płacą mi za słomę? Za słomę płacą już sto czterdzieści sześć złotych, więc jest to bardzo dobra stawka i myślę, że zdecyduję się przeskoczyć jeszcze do stycznia. Natomiast muszę zobaczyć jeszcze, jak wygląda moja produkcja, bo tutaj powinienem przechowywać już zupę marchewkową i wygląda na to, że ta zupa marchewkowa będzie mi się bardzo długo teraz produkować. Przeskoczę sobie od razu tu, żeby zobaczyć, jak wygląda właśnie kwestia produkcji. I co?
Tylko jedną paletę tutaj mamy? Trochę mało. Trochę biednie tej zupy się wyprodukowało, powiem wam. Przecież my tu mamy sto dwadzieścia tysięcy litrów, które czekają na produkcję. No ale dobra, może po prostu poszedłem spać późno, spałem krótko, więc chodźmy w takim razie przeskoczyć sobie do stycznia, do nowego roku, dziewiąta rano, zaraz się tu obudzimy, dzień powinien się troszkę wydłużyć, ogólnie powinno być już nieco jaśniej, być może nawet pojawi się jakiś śnieg. Czy się pojawi? To się okaże. Tutaj noce na tej mapie są zimne, temperatura może spaść do minus ośmiu, nawet dziesięciu stopni Celsjusza, ale śniegu jak widzicie nie mamy. Chociaż w prognozie pogody już zapowiadają opady, więc jest szansa, że niebawem on się tutaj pojawi. W lutym minus dziesięć w nocy i plus trzy w dzień, więc może, może jeszcze coś się tutaj pośnieżyć. Zobaczcie, tutaj ewidentnie są opady śniegu, więc liczę na to, że jak będziemy grali kolejne odcinki, to po prostu będziemy mieli tutaj troszkę śniegu. Liczę na to, nie ma co. Nie ma na drzewach już żadnych liści. Wygląda to bardzo realistycznie. Z kominów wydobywa się delikatny dymek. Co prawda ten komin to jest jakiś dramat, bo jest on zamurowany całkowicie i akurat to Giants mógłby delikatnie poprawić. No ale cóż, nie będę się tego za bardzo czepiał. To tylko komin, raczej standardowi gracze nie wchodzą aż tak wysoko. Natomiast my mamy dziewiątą rano, Fiata w natarciu, no i tutaj samochód. I może nie, nie będę jechał tym samochodem. Może zdecyduję się jednak na tego Fiata. Dzisiaj pojedziemy w takim razie sprzedać bele. Te bele, które tutaj widzicie, ja ogarnąłem je już jakiś czas temu, kilka odcinków temu. Naładowałem samodzielnie, bez żadnej super siły, bez żadnych modów, bez żadnych autoloadów. Ale jeszcze sobie pójdę zobaczyć, jak wygląda sytuacja z zupą marchewkową. No, jakieś osiem dziewięć tysięcy litrów tutaj z magazynu zeszło. Natomiast powiem wam jedną rzecz. Moim zdaniem tam produkcja jest źle wyskalowana. Mamy bardzo duży magazyn, natomiast prędkość produkcji jest po prostu niewielka. No, może nawet troszkę zbyt niska. Powiem wam tak. Ja tu miałem jedno, jednohektarowe pole. Co ja tu miałem? Przecież to naprawdę były jakieś niewielkie powierzchnie. A co jeżeli na przykład będę miał już potem możliwość zebrania wielu hektarów pola? No i co? I będę tak czekał, aż łaskawie się to przeprocesuje, aż się wyprodukuje przez najbliższe dziesięć lat? No nie wiem, zobaczymy. No ale dobra, nie będę się tym teraz aż tak bardzo przejmował. Zobaczmy, ile płacą w którym miejscu. sto czterdzieści sześć złotych, czyli tyle, co miesiąc temu płacą mi w bioelektrociepłowni. Wydaje mi się, że to jest budynek, który nawet nie jest dość daleko ode mnie. Dokładnie tak, to jest budynek, który jest tak naprawdę naprzeciwko mnie, naprzeciwko mojego gospodarstwa. Tylko muszę wjechać tu na drogę asfaltową, następnie muszę przejechać tutaj taką polną drogę i nie przewrócić się.
Na szczęście się udało nie przewrócić, bo by były normalnie jaja, jakbym się tutaj wywalił. Oczywiście to wszystko raczej by mi się nie rozsypało, no bo to wszystko jest spięte pasami, no ale mimo wszystko byłyby to naprawdę niezłe jaja, jakby się okazało, że muszę w jakiś sposób podnieść cały ten zestaw. W każdym razie, na dzisiaj mam zamiar zarobić trochę pieniędzy, właściwie to dzisiaj mam zamiar zarobić trochę pieniędzy. Tutaj jest czterdzieści osiem tysięcy czterysta, więc realnie liczę na to, że za tą całą przyczepkę dostanę jakieś sześć siedem tysięcy złotych. Myślę, że to będzie całkiem dobra kwota. No, tylko teraz trzeba tutaj odpowiednio podjechać i zobaczymy, czy jak wjadę, to te bele będą znikać, czy też nie. Bo ja chciałem zrobić jeszcze jeden mały eksperyment i przy okazji go tu nagrać. Zobaczcie, wjeżdżamy sobie delikatnie. Jeszcze kawałeczek. Będą te bele znikać, czy nie? Nie powinny w sumie, bo są spięte pasami. Nie znikają. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz uwaga. Ja odpinam pasy i zobaczymy, co się stanie. Co? Znaczy, podoba mi się to, że cała ta kubka właśnie ładnie stoi. Prawie ładnie stoi. Zaraz się przewróci. I co? Teraz tak. Hop na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Biorę sobie jedną belę. O! Podejdę tu i zrzucam ją. I co się stanie? Czyli ja mam to teraz manualnie sprzedawać po jednej sztuce. Swoją drogą zobaczcie. Te bele jakoś drgają. Czy ktoś mi powie dlaczego? Przecież ja je tak ładnie naukładałem, tu nie było żadnych przerw między nimi, a jeżeli ja po prostu będę stał obok tej przyczepki pewnie przez najbliższe dziesięć minut, to to się w końcu przewróci. No nie ma innej możliwości, przecież to wszystko drga, to wszystko pracuje, jakby siedział tu jakiś niewidzialny ludzik i tym wszystkim poruszał. Może jakiś krasnoludek tam w środku siedzi. O! Już się przewróciło! Już spadło! Taka jest właśnie fizyka beli w Farmingu dwadzieścia dwa. Wiecie, bo jeżeli coś mi się podoba w farmingu, to ja o tym otwarcie mówię. Natomiast jeżeli coś mi się nie podoba, to też otwarcie to krytykuję. No nie może być tak, żeby bele poukładane właśnie na takim stosie po prostu zaczęły sobie drgać w ten sposób i robiąc tego typu historie. No, patrzę na to i nie wierzę. No dobra, skończmy te męki w takim razie. Wyciągam sobie jakąś kosteczkę. Wyciągam kosteczkę, halo. Wyciągam kosteczkę, mówię. Aha, czyli ja nie wyciągnę kosteczki. No świetnie, dobrze. W porządku. A tą? O, to też jest przygniecione. No dobrze. No skoro tak, to pojedynczo będziemy to zrzucać. Będę się bawił w takim razie. Okej. Skoro tak, skoro gra sobie tego chce, to będziemy rozładowywać to bardziej realnie. Nie ma problemu. Dla mnie to nie jest żaden kłopot. Będę sprzedawał te bele po jednej sztuce i zarobię na tym oczywiście odpowiednią ilość pieniędzy. Teraz będę chciał to wszystko przewrócić. Popatrzcie, spada cały hurt teraz. Dostałem za to trochę pieniędzy. No dobrze, jedziemy dalej, jedziemy to rozwalać dalej, bo to wszystko musi tutaj zostać dzisiaj sprzedane. Oj, poszło wszystko! tysiąc złotych, tysiąc sto osiemnaście. Nawet widzę, że jeszcze troszkę tam więcej zarobiłem. Dobra, no to widzę, że teraz już z ziemi mogę to rozładowywać. O, idzie. Czy wyciągnę kolejną kosteczkę? Tutaj, proszę bardzo. Jak u was się mówi na tego typu bele? Bo szczerze mówiąc widziałem tyle określeń, że już nie wiem, które jest dla was najbardziej adekwatne. Czy będę w stanie zrobić tak, żeby jakaś bela była całkowicie w powietrzu? Chyba nie. No dobrze, a czy jestem w stanie rzucić taką belą na przykład? Bo może w ten sposób rozładuję to szybciej. O, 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 w ten sposób. I z kopa bym wziął tę belę. Nie, no bez przesady, aż tak to nie. O, ale teraz popatrzcie, poruszam sobie, może je zrzucę jeszcze. Okej. O, tak sobie je posprzątamy. Szybko idzie, hop, jeszcze z dziesięć tutaj tych kosteczek zostało. Dobra, hop, podniesiemy. Następna, następna, osiemdziesiąt jeden tysięcy. Rozładowałem! Żadna nie została. Dobrze, no to w takim razie zobaczmy, ile udało mi się zarobić. Bo to jest w sumie dobre pytanie, tylko to nie w tej zakładce, tylko tutaj. Popatrzmy w takim razie, ile dostałem, uwaga, siedem tysięcy osiemset złotych. Czy warto było czekać? Moim zdaniem tak, dlatego że nic nie robiąc dostałem o jakieś trzy tysiące złotych więcej niż gdybym te bele sprzedał w momencie ich produkcji. No dobra, ale to jest tylko pierwsza rzecz. Moment, dlaczego ja jadę tam, skoro powinienem pojechać prawdopodobnie jeszcze w nieco inne miejsce? Gdzie jest moja fabryka zupy? Tu jest mleczarnia, fabryka zupy jest tu. No to robimy w takim razie nawrotkę, albo i nie. Nie robimy nawrotki, poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Ile w ogóle jest tych B, ile jest w ogóle tych palet? Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm, cztery palety raptem, osiem tysięcy. osiem tysięcy jestem w stanie sprzedać. No nie, no to jak mamy osiem tysięcy, to zrobimy to inaczej. Na pewno będę potrzebował jakieś narzędzie, dzięki któremu będę w stanie załadować właśnie te palety. I teraz tak, jest takie narzędzie, które mamy tutaj, akurat ono jest w kategorii różne. Hmm, osiemset złotych ono kosztuje. No nie wiem, czy się na nie zdecyduję. W ogóle gdzie to będę sprzedawał? Zaraz, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, gdzie ja pojadę sprzedać tą zupę, bo ja te zupy będę dzisiaj chciał jeszcze spieniężyć. I wymyśliłem, że wykorzystam do tego nasz nowy samochodzik. Znaczy nowy samochodzik, to może złe określenie. Natomiast to autko, które stoi tam właśnie z prawej strony, nie uwierzycie, ale normalnie nagrywając ten odcinek pokazałem na ekran, bo od czasu do czasu zdarza mi się nawet gestykulować. Wy tego nie mogliście zauważyć niestety, no ale to nic. Zatrzymam się w takim razie tutaj. I teraz pójdę jeszcze do sklepu, zobaczę jedną bardzo ciekawą rzecz. Dostaliśmy tutaj taki specjalny sprzęt od marki Vifo. On kosztuje dziesięć tysięcy złotych i ja go kupię. Ja go kupię, dlatego że on pozwoli mi z ciągnika zrobić taki jakby wózek widłowy. Natomiast to, co tutaj mamy, tylko gdzie to się znajduje w tym momencie, w moich wypożyczonych przedmiotach, o, to sobie sprzedam, to za osiemset złotych, okej.
I teraz tak, ja się odpowiednio muszę wyposażyć. Wezmę sobie Fiata, niech będzie ten Fiat, i pojadę nim do sklepu. Następnie Fiata wyślę, żeby jechał właśnie do mojej fabryki zupy. czterdzieści kilometrów na godzinę, szybko jedzie, dojedzie tam chłopak. Natomiast tak, przetestujemy sobie w takim razie zasadę działania zupełnie nowego sprzętu tutaj w edycji premium. To jest takie narzędzie, które teoretycznie powinno być w stanie zrobić wózek widłowy, można powiedzieć, z naszego ciągnika. Jak to dokładnie będzie działać? O tym przekonamy się za chwilę, bo będę chciał załadować te cztery palety i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Natomiast ja sobie puszczę teraz pracownika, żeby dojechał mi do fabryki zupy. O, tutaj. Mam nadzieję, że trafi. Co ten pracownik robi? Kółeczko będzie se kręcił? No nie, w lewo, w lewo, w lewo skręcaj, w lewo, w lewo. No, jeszcze w lewo. Nie, on, on chce tędy wyjechać? Dobra, no chce jechać tędy, no to niech jedzie. No to ja w takim razie wsiadam teraz w mojego pick-upa Lizard tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery i jedziemy w takim razie sprzedawać palety. osiem tysięcy litrów, tyle udało się wyprodukować. To jest moim zdaniem całkiem dobry wynik. Tylko pytanie, ile będę w stanie na tym zarobić pieniędzy. Zobaczmy szybciutko jeszcze, ile jest za zupę marchewkową. No nie będę wy-, wynajmował pociągu oczywiście, nie stać mnie na to w tym momencie, ale w supermarkecie płacą trzy tysiące dwieście za tysiąc litrów. No to realnie sześć, nie, ponad sześć tysięcy czterysta za jedną paletę razy cztery palety, dwadzieścia cztery tysiące złotych będę w stanie tutaj zgarnąć. To za dwadzieścia cztery tysiące złotych to może ja kupię sobie jakąś dodatkową działkę. No na przykład ta kosztuje dwadzieścia siedem tysięcy, ta kosztuje dwadzieścia dwa tysiące, tu kolejne pole dwadzieścia cztery tysiące. No to powiem wam, że na pewno dużo ciekawych rzeczy będę w stanie tutaj ogarnąć. Może, może, może nawet w konsekwencji jakieś zwierzątka sobie jeszcze tutaj ogarniemy w najbliższej przyszłości. A może po prostu zrobię jeszcze jakieś kolejne duże wykopki albo wielkie żniwa. Nie wiem, możecie pisać oczywiście w komentarzach. Ale na razie powoli zaczynam zastanawiać się, gdzie wydam pieniądze, których jeszcze nie zarobiłem. Oj, idzie tu jakiś gość, ominiemy go, zajeżdżając drogę prawidłowo jadącemu samochodowi z przeciwka, ale to szczegół. Pomocnik C zakończył pracę. Oznacza to, że mój pracownik w Fiacie dojechał na miejsce. Ja sobie teraz tą pakę tutaj otworzę, dojadę do fabryki zupy, która jak już pewnie doskonale wiecie, nazywa się Zup Zup Zup. Nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, ale nie będę tutaj teraz się nad tym zastanawiał. Zaparkuję sobie moim pick-upem w odpowiednim miejscu. Wiecie co? Ten pick-up ma jedną wielką zaletę. Ma niesamowicie mały, taki krótki rozstaw osi, a to oznacza po pierwsze, że jest to pojazd króciutki, po drugie, że ma dość fajny promień zawracania, bo to jest mega naprawdę fajne, że można tym pojazdem bez mała za-, zawrócić w miejscu. Teraz tak, ja sobie klawiszem X rozłożyłem tą taką platformę z tyłu, można powiedzieć te widły, i teraz jestem bardzo ciekawy, jak to będzie działać. Najprawdopodobniej klawisz... O, ten nie, okej.
Ten klawisz działa, czyli J oraz N to jest wyżej, niżej. Prawdopodobnie klawiszem V obniżymy sobie całkowicie tutaj, no w porządku, czyli tyle wystarczy. No i teraz jest jeszcze kwestia przechylenia, czy to będzie tutaj działać? No nie wydaje mi się, więc sprawdźmy każdą możliwość. Teraz tak, do góry, na dół, no to jest prosta rzecz, tutaj odwrócona oś na myszce, da się do tego przyzwyczaić, natomiast prawy przycisk myszy to jest, ok, rozstaw pale, rozstaw, jak widzicie tutaj tych wideł, mega fajna rzecz, dobrze wiedzieć, że jest coś takiego. No to jedziemy załadować teraz te cztery palety. Cztery palety tutaj się pojawiły, no i będę musiał jakoś je załadować tym realnym sprzętem. Dobra, podjadę, cofnę sobie troszkę, okej, bez problemu się udało to załadować. No to jedziemy do góry, klawisz J, mega prosto. Powiem wam, że steruje się tym bardzo podobnie jak wózkiem widłowym, także całkiem sympatycznie. No i teraz tak, cofnę sobie tutaj, tylko że to jest tanie, bo to kosztuje dziesięć tysięcy. To kosztuje dziesięć tysięcy, więc to jest po prostu tanie, to się opłaca. Natomiast ja teraz zamierzam zrobić taką małą piramidkę. Dobrze zrobiłem, że podpiąłem sobie to do tyłu, a nie do przodu, chociaż do przodu chyba też byłbym w stanie. No i teraz tak, w miarę podjechałem ok, ale tylko w miarę, nie idealnie, więc jeszcze sobie troszeczkę tutaj cofnę. No generalnie to w tej serii raczej zamierzam używać realnego sprzętu, a nie i grać realnie, a nie używać, wiecie co, super siły autoloadów i jakichś takich innych wynalazków, które znacie chociażby z mapy No Man's Land. Oj, do tyłu chciałem jechać, a nie do przodu. Yy, dobrze, to teraz te dwie palety sobie podnoszę. No i muszę je włożyć w jakiś magiczny sposób na tą całą pakę. Mam nadzieję, że mi się uda to zrobić bez kłopotu. Zaraz jeszcze troszkę sobie podniosę tutaj. A może wiecie co zrobię? O! Jaki fajny widok! Popatrzcie teraz, jaki fajny widok, co prawda <laughs> mało widać akurat, może sobie podniosę troszkę to wyżej, żeby widzieć cokolwiek, tylko teraz się boję, że ja się przewrócę po prostu na drugą stronę. E, w każdym razie powiem wam jedno, dość wysoko można to... Wow, jak to wysoko można podnieść! No oczywiście raczej mało kto będzie korzystał z maksymalnej tutaj takiej możliwości, no bo widzieliście, co się dzieje e, wcześniej w odcinku z belami, z paletami będzie się działo dokładnie to samo w farmingu, ale fajnie, że jest taka możliwość, że to jest tak zrobione, mnie się to bardzo podoba. Natomiast oczywiście nie ma możliwości włożenia tego jakoś bardzo daleko, ale wózki widłowe też nie mają takiej opcji, więc nie ma kłopotu. Czy to mi się tu zmieści? Musi się zmieścić, nie ma innej możliwości. Jak czarny pan ładuje, to musi się zmieścić. Więc ładujemy do końca, dociążamy tylną oś, tak że normalnie to wszystko już ledwo stoi. No i lecimy załadować jeszcze kolejne dwie palety. Jeszcze kolejne dwie palety teraz załadujemy. Wiecie co, mam normalnie niezły fan z tego, co ja tutaj robię, mimo tego, że wcale nie poruszam się jakoś bardzo do przodu, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy, bo przecież to, no to ile ja zarobię na tym ładowaniu dzisiaj? dwadzieścia tysięcy? No pewnie niewiele więcej, może szesnaście? Zaraz zobaczymy. No troszkę więcej zarobiłem, jak widzieliście, z tej całej słomy, niż myślałem, że zarobię, no ale to też fajnie, lepiej się pomylić w tę stronę niż w drugą. Dobra, ja jeszcze przecież te wszystkie kredyty muszę pospłacać. Kredyty rolnika, oj, troszkę za wysoko, dobra, jest ok, jest dobrze, jest dobrze, chociaż nie idealnie podjechałem teraz, minimalnie sobie skręcę, te dwie palety nie leżą idealnie jedna na drugiej, ale to nic, załadujemy je jeszcze jakoś. Teraz tak, bierzemy do góry i teraz najważniejszy element układanki, ponieważ będę musiał te palety odpowiednio przepchnąć. Kurczę, ten Fiat w sumie nie zawraca tak za bardzo w miejscu. Jeszcze zahaczyłem o płot tutaj, mam nadzieję, że nikt się gniewał nie będzie. Cofnę sobie troszkę, cofniemy, cofniemy i teraz tak, żeby to wszystko było dobrze w odpowiednich płaszczyznach. Przede wszystkim najpierw trzeba to przepchnąć, a teraz trzeba się zmieścić tutaj na pace, co oczywiście jedno i drugie zadanie nie jest takie oczywiste. Dobrze, mamy to. No to teraz, żeby nam się nie przewrócił ten pojazd, żeby... O ja cię, nie, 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 nie. Dobra, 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 jeszcze troszeczkę. Teraz znowu jest na widłach. Jest znowu na widłach. Jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę do przodu. Jeszcze, jeszcze trzeba cofnąć. Jeszcze trzeba cofnąć, niestety. Dobra, teraz do przodu, do przodu, do przodu, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj i mamy to! Załadowałem te cztery palety. No ale jeszcze jakbym teraz zamknął całą tą pakę z tyłu, to by się jaja zrobiły, więc ja sobie to wepcham tymi widłami. No i moi drodzy, możecie mnie nazywać mistrzem ładowania, jeśli chcecie. Możecie nazywać mnie też fajtłapą ładowania, bo różnie to czasem bywa u mnie. Natomiast fakty są takie niezaprzeczalne. Załadowałem to i zapinam pasy, zanim mi to kiedykolwiek spadnie, moi drodzy. Podoba mi się to. Udało mi się zrobić taki zestaw. Ładnie to wygląda i stoję pod fabryką załadowany w osiem tysięcy... Oj, przepraszam. Panie, mam nadzieję, że to się wyklepie. To się wyklepie. Dobra, jedziemy dalej. Mam nadzieję, że już żadnych innych tego typu rzeczy nie będzie. Załadowałem osiem tysięcy litrów, więc jedziemy w takim razie to teraz sprzedać. No dobra, musiałem sobie jeszcze zrobić miniaturkę do dzisiejszego odcinka, bo naprawdę wyglądają te wszystkie sprzęty bardzo ładnie. Natomiast co do tego samochodu, on jest taki naprawdę mega sympatyczny. Takie fajne, krótkie autko, które dość dobrze sobie skręca. No ale dobra, zostawmy teraz ten samochodzik, dlatego że trzeba się zastanowić, gdzie to pojechać sprzedać. Mam tutaj trzy opcje. Erlengrad to jest sprzedaż za pomocą pociągu, natomiast tego dzisiaj nie zrobię. I teraz tak, supermarket. Gdzie jest supermarket? Będę się śmiał, jak się okaże, że on jest dosłownie tutaj gdzieś za sto metrów. Ale chyba nie. Chyba jednak jest troszeczkę dalej. No, powiedzmy, że na drugim końcu miasta. Przynajmniej tyle, że mam sens przejechać kawałeczek. Dobra, wjeżdżamy na drogę. Wjeżdżamy na drogę i rozpędzamy się teraz do zawrotnej prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dobra, mnie wolno więcej.
Już jadę troszkę szybciej. Dobra, mamy tu pasy, ale jest też linia przerywana, więc może uda się wyprzedzić tego kierowcę. Wyprzedzamy go przed skrzyżowaniem. Udało się zdążyć też przed pasami w jakiś magiczny sposób, więc jedyne co mi mogą teraz zabrać to prawo jazdy za przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym o bardzo dużo kilometrów na godzinę. No ale nie ma co wybrzydzać. Mamy supermarket po lewej stronie. A, do supermarketu Kogucik mam to przywieźć. Do Kogucika. Kogucik zamówił sobie w takim razie dostawę zupy marchewkowej. No proszę bardzo, jedziemy w takim razie zrobić tą dostawę. Sprzedajemy zupę marchewkową, a pieniądze płyną na moje konto. Dobra, mamy to. dwadzieścia pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden złotych. To jest w sumie dobry wynik, bo przecież ja będę mógł sprzedawać to jeszcze nadal. Weźcie pod uwagę, że przecież przyjdzie wiosna, będę robił kolejne rzeczy tutaj na tej mapie. Mam nadzieję, że jakieś odśnieżanko sobie też zrobimy. No i powiem wam, że zarobiłem, myślę, całkiem fajnie. Ogólnie rzecz biorąc, to te nowe warzywa są bardzo opłacalne. dwadzieścia pięć tysięcy zarobiłem, a przecież ja tu zebrałem dosłownie jeden hektar. Wiecie, gdybym przerobił to wszystko, to rozumiem, ale ja tutaj jeszcze mam sto trzynaście tysięcy litrów moich marchewek. Będzie grubo, będzie ciekawie. Podobało się? To łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, a w komentarzu napisz super transport zupy marchewkowej. To dostaniesz serduszko. A ja się już z tobą żegnam, także trzymaj się i do zobaczenia. Ale zanim skończę ten odcinek, albo nie, to już zrobię poza odcinkiem. Poza odcinkiem pójdę sobie do sklepu i kupię sobie coś dobrego za te zarobione pieniądze. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!